Od tysiąc osiemset trzydziestego roku miejsce to jest naznaczone wojną, przebudową, rozbudową militarną oraz całkowicie stricte przeznaczenie militarne tego terenu. W momencie, kiedy Rosja carska tu panowała na tym terenie, podjęto decyzję o wybudowaniu koszar, które miały tutaj blokować Wisłę i ustanowić władzę carską tutaj na tym terenie. W ciągu dziesięciu lat postawiono koszary na dwadzieścia tysięcy żołnierzy. I resztę, jak będziecie chcieli, to możecie sobie znaleźć w internetach, poczytać sobie książki. Mnie to zawsze przyciąga tutaj na Modlin, to są historie związane właśnie z drugą wojną światową i z tym, co działo się tu po drugiej wojnie światowej, no i oczywiście z tym, co dzieje się teraz tu na bieżąco. Masa poszukiwaczy, masa odkrywców, masa detektorystów, którzy przemierzają. Słuchajcie, to jest trzydzieści kilometrów terenu, który można przeorać, a podziemia są po prostu nieprzebyte. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku polski garnizon, który tutaj się ukrywał, walczył, to znaczy do dwudziestego ósmego września, bo dwudziestego ósmego września zapada decyzja o kapitulacji, ukrywa się w większości w podziemiach. Podziemia są tak rozległe, że do dzisiaj, nawet jak tu rozmawiam ze znajomymi, a oni już tutaj przeszło dwadzieścia lat zajmują się Modlinem, w zasadzie mieszkają tu na Modlinie, nie znają tych podziemi. Legenda o forcie A łączącym z fortem B, przejście pod Wisłą. Te chodniki do dzisiaj rozgrzewają wyobraźnię i fantazję odkrywców. Jednak coś w tym jest, bo wzmianki dziewiętnastowieczne mówią właśnie o tym, że można było przedostać się z Czerwonej Wieży do koszar na wyspie pod, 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 pod Wisłą. Jednak czy to jest prawda? No do dzisiaj nie mamy żadnych potwierdzeń, nie mamy żadnych, żadnych też zaprzeczeń takich na papierze. I słuchajcie, teraz taka mała ciekawostka. Dokumenty, które tu się znajdowały, dotyczące kompleksu Riese, zupełnie całkiem przypadkowo znalazły się w garnizonie Modlin. Są to dokumenty, które zaginęły w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w Poznaniu. Śledzę, śledzę od wielu lat właśnie archiwum zakładów Kaufmana i Meyera, które do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku znajdowały się w archiwum w Głuszycy. Potem przeniesiono je do Bielawy i z Bielawy przeniesiono je do Wrocławia. To były lata siedemdziesiąte. W osie-, w latach osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, niektórzy mówią, że nawet osiemdziesiąt jeden, Fort Winiary. Tam znajdowało się właśnie to archiwum Piasta. Dlaczego ono jest takie ważne? Bo to była kompletna dokumentacja, e, zakładów, e, z zamówieniami, z projektami budowlanymi oraz dokładna liczba imienna więźniów przymusowych pracujących na terenie <clears throat> zakładu od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. W osiemdziesiątym piątym roku, w osiemdziesiątym pierwszym roku trop właśnie tego archiwum już się urywa, ale w Poznaniu udało mi się tam dotrzeć do jakichś takich Fragmentarycznych akt zakładu, słuchajcie, dlaczego? W tych zakładach ja też pracowałem. Pracowałem jeszcze za komuny, tam, to, no, znaczy miałem praktyki, byłem uczniem szkoły włókienniczej i musiałem sobie zdobyć dokumenty poświadczające moją pracę w zakładach włókienniczych. I słuchajcie, okazało się, że archiwum znajdowało się częściowo w Bielawie, częściowo we Wrocławiu i odesłano mnie do prywatnego archiwum właśnie do Poznania. I odtwarzając tą, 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 tą całą historię niby moich losów, trafiłem właśnie na te dokumenty. I w osiemdziesiątym pierwszym, owszem, były jakieś tam dokumenty jeszcze po niemieckie, ale już nie było wzmianki o dokumentach yy, dotyczących więźniów. I tu was odsyłam właśnie do wypraw yy, generała Kiszczaka w osiemdziesiątym roku i w osiemdziesiątym pierwszym na Dolnym Śląsk yy, celem poszukiwania skarbów poniemieckich. Jest to historia, niektórzy nawet zakładają, zakończona śmiercią generała Jaroszewicza. No i tu historia jest bardzo niewygodna, historia jest bardzo niebezpieczna. Dlaczego? No sama śmierć tamtego, tamtego, tamtego generała i jego żony, no nie będę tutaj już wywlekał i rozwlekał tego tematu, bo już się z tego musiałem dosyć gęsto tłumaczyć, yy, spowodowała, że wypłynęły pewne dokumenty dotyczące właśnie nie żadnego kompleksu Riese, tylko konstrukcji niemieckich podziemnych. To było nazywane konstrukcje niemieckie. Nie używano kopalnie, określenia sztolnie, tylko konstrukcje, czyli Niemcy coś musieli pod ziemią konstruować, rozbudowywać, coś musieli robić. I tego szukał między innymi generał Kiszczak w latach osiemdziesiątych. Tu mówiąc właśnie o generale Kiszczaku, nie można zapomnieć o Przełęczy Kowarskiej i nie można zapomnieć o Górze, Górze Sobiesz, bo właśnie te, te miejsca były między innymi przez generała Kiszczaka właśnie penetrowane. A największy taki, taki gros jego pracy był skupiony tu na twierdzy Modlin. Modlin, Piaseczno. Niektórzy twierdzą, że Legionowo, podziemia Legionowa. W Legionowie nigdy w podziemiach nie byłem, aczkolwiek bardzo dużo słyszałem, że jak był garnizon Legionowo, że były rozległe właśnie podziemia. I teraz skupiając się na tych tematach. Cztery dni temu doprowadzono do tego aktu wandalizmu na tym, na, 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 na wentylatorowni. No przez cztery dni tak obserwuję całą tą zadymę. Zobaczymy, co przyniesie przeszłość, cztery dni przyszłość. Cztery dni temu właśnie byłem jeszcze, byłem na Soboniu, widziałem to wszystko, co tam się działo. To znaczy nie akcję demolki, tylko widziałem, co się działo następnego dnia, kto tam był na, na miejscu i kto to, kto to, kto to, kto to penetrował i kto potem zrobił największą zadymę. Jest po prostu niczym w porównaniu z tym, co dzieje się w całej Polsce i między innymi co dzieje tu się na Modlinie, co dzieje się w innych miejscach Polski związanymi właśnie z martyrologią, z podobozami, nie tyle z obozami macierzystymi, jak z podobozami obozów koncentracyjnych. Nie wszyscy sobie zdają sprawę, że od trzydziestego dziewiątego roku do czterdziestego piątego roku twierdza Modlin była katownią Polaków.
Dzisiaj nie znajdziecie tu żadnej praktycznie tablicy upamiętniającej, to jest kilka jakichś tam tabliczek. Nie znajdziecie tablicy, która by mówiła o tym, że masowo mordowano tu Polaków w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Wywożono tu ludzi z Pawiaka, wywolo-, wywożono tu ludzi złapanych po prostu, których złapano na ulicach Warszawy. Nie każdy sobie też zdaje sprawę, bo wszyscy mówią twierdza Modlin, Warszawa. Kto nie był, to nie wie albo nie doczytał, że twierdza Modlin znajduje się czterdzieści kilometrów od centrum Warszawy. Dzisiaj to jest bardzo łatwo, wsiada się w pociąg, przyjeżdża się pół godziny, nie wiem ile jedzie się pociągiem, około pół godziny, jo? No, pół godziny i jesteście sobie na Modlinie, można to wszystko sobie obejrzeć. Jeszcze w latach osiemdziesiątych tu stacjonowało wojsko, tu był normalny garnizon. Często rozmawiam z ludźmi właśnie, którzy tu mieszkają, którzy tu stacjonowali, którzy tu służyli. Pytam o okres drugiej wojny światowej. To jest dokładnie tak samo, jakbyście poszli na Wawel czy na zamek w Malborku i pytali o drugą wojnę światową. Przewodnicy w sumie na ten, no coś się działo, coś tam było, no ale na ten temat od dziewięćdziesiątego szóstego, od momentu, kiedy jesteśmy w Schengen, w zasadzie nie mówimy. O niemieckiej katowni narodu polskiego tu na twierdzy Modlin. I teraz no, przemierzając całą Polskę praktycznie, z Sobonia, z kompleksu Riese pojechałem do Gross-Rosen, z Gross-Rosen akurat nie wracając, przyjechałem tu do Warszawy i jadę sobie na wybrzeże. I teraz takie różne myśli mnie nachodzą, bo jeżdżę po prostu sobie po tej całej Polsce, oglądam te wszystkie miejsca martyrologii związane właśnie z drugą wojną światową i słuchajcie, poza jakąś tam małą grupką pasjonatów, poza małą jakąś tam grupą ludzi, którzy, no nie wiem, no, no są świrami, ja nie uważam, że my jesteśmy normalni. Drążymy właśnie te historie, depczemy gdzieś po tych, tych ścieżkach, właśnie tych meandrach historii, próbując w jakiś sposób to przekazać. Jednak widzę bardzo taki zły trend. Parcie na szkło, parcie, parcie na sławę, parcie na, no na to, żeby być sławny. No i przede wszystkim przeraża mnie patronowanie wszelkiego rodzaju takim, takim, takim przedsięwzięciom, no i żebranie o kasę. No wiadomo, kiedyś też robiłem to za pieniądze. Byłem młody, głupi, czasy studiów. Teraz jak już mam osiemdziesiątkę, mogę o tym mówić i mogę sobie już po prostu normalnie to wspominać. Jednak dzisiaj jest przerażające to, że nie wiem, jak to się nazywa, ten typ ludzi, którzy wyglądają groteskowo, którzy wyglądają tragicznie. Niektórzy mają twarze, słuchajcie, no to odejdę od tematu. Wczoraj widziałem taką właśnie osobę. To jakby ktoś wziął parówkę, przeciął na pół, nakleił tu na usta, wywinął, oczy, rzęsy takie, że się wbijają tu w głowę, policzki, nie wiem, jakby ktoś wziął tu, napompował tu, broda prawie taka do ziemi, taki ktoś stoi i robi sobie zdjęcie. No słuchajcie, widziałem już w kilku miejscach, no widziałem coś takiego w Gross-Rosen, no w, w internecie znajdziecie takich ludzi, słuchajcie, którzy robią takie groteskowe zdjęcia w Auschwitz.
To zaciera, słuchajcie, całkowicie świadomość historyczną i całkowicie zmienia obraz tego miejsca. Jeżeli taki klaun w tym miejscu po prostu on jest i on coś takiego robi, on się śmieje i on kręci sobie głupie filmiki, żeby potem, nie wiem, mieć jakiś przyklask, na jacyś chorzy psychicznie ludzie mu przyklaskują i namawiają go jeszcze do tego, żeby wszedł do komory gazowej, żeby sobie zdjęcie na drutach zrobił albo na pryczach. Słuchajcie, to jest przerażające. No ktoś mi powiedział pokolenie X. Nie, Z. Ja jestem X. Tak, pokolenie, pokolenie Z, że to są ludzie odrealnieni. Słuchajcie, no nie można powiedzieć, że wszyscy są odrealnieni. Jest dużo ludzi, którzy mają normalnie świadomość tego, kim są, do czego dążą i co chcą osiągnąć. Jednak jest przerażające to, że dzisiaj właśnie w takich miejscach, no bo inaczej ich nie można nazwać, klauni. Kolorowi klauni, słuchajcie, wchodzą do takich miejsc i poniżają rangę każdego takiego miejsca. Właśnie takie, nie wiem, no mi na to jest brak słów. Jest coraz więcej takich filmików. No ktoś mi ostatnio pokazał e, właśnie tą, tą, tą kolekcję Lego, którą ja tam kiedyś e, wyszydziłem i wełniana istota z Warszawy gdzieś tam zaczęła aferę robić. Potem ktoś z tego Lego, logo, już nie pamiętam, Kobi z jakiejś tam firmy, zaczęli się tłumaczyć, że to nie firma, tylko że autor, że to była wizja autorska. Ale słuchajcie, te klocki są w sprzedaży. Takie małe ludziki w pasiakach i można sobie obóz koncentracyjny zrobić. Cała Marys, cała armia Waffen S S, tu można wejść na zamek, są takie wystawy. I słuchajcie, to jest przerażające, że dzieci malutkie bawią się takimi klockami, mają czołgi, mają psy, mają S S-manów, mają różnego rodzaju żołnierzy i dziecko tym się bawi. I teraz na przykład przeprowadzimy kogoś w takie miejsce, ja mu powiem, słuchaj, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, zaraz po zakończeniu kampanii wrześniowej, przywożono tu polskich pocztowców, polskich urzędników, polskich nauczycieli, rozstrzeliwano. Zwłokami nikt się nie przejmował, bo wrzucano je bezpośrednio do Wisły. Nikt się tym w ogóle nie przejmował. I później przez pięć lat okupacji dokładnie działo się tu na Cytadeli. Podziemia Cytadeli to była katownia. Yy, I teraz wybielanie właśnie historii. Twierdza Kłodzka, kolejna katownia. Srebrna Góra, kolejna katownia. Nawet zamek Grodno, tam gdzie Niemcy tylko stacjonowali, gdzie mieli możliwość, yy, nie wiem, osaczenia miejscowej ludności dłużej niż na kilka dni, od razu powstawały kacety. I to nie był rozkaz odgórny, to była prywatna inicjatywa tych Niemców. To trzeba nazywać po imieniu i wiem, że przyjdzie taki moment, że ktoś mnie kiedyś rozliczy z tych słów, że ja używam słów niemieckie obozy koncentracyjne, niemieckie katownie, niemieccy kaci. Nie pamiętam tytułu filmu, który ostatnio widziałem. Jaki to?
Labirynt kłamstw.
Labirynt kłamstw. Polecam wam ten film. On się odnosi do lat pięćdziesiątych i tych pierwszych procesów na zioli, które odbyły się właśnie w Niemczech. Zobaczycie, jak społeczeństwo niemieckie, szczególnie naziści, kaci, oni żyli w normalnym społeczeństwie, czuli się bezkarni. I dopiero jeden z dziennikarzy który był świadkiem morderstwa w Auschwitz przez przypadek młodego, ambitnego yy, prokuratora. Zaraża ideą dojścia do prawdy. On twierdził, że to był obóz prewencyjny, że tam prewencyjnie po prostu zamykano i to się potem okazuje. Gościu no nie, w pewnym momencie się załamuje, pęka, bo dociera do niego, że całe społeczeństwo niemieckie było właśnie takim jednym wielkim katem. Nie tylko narodu polskiego, ale wszystkich, kto im wpadł w łapy. I tu na terenie Warszawy niektórzy używają określenia Konzentration Lager Warschau. Jest to bardzo ciężkie słowo, są to, oto są bardzo wielkie awantury. No właśnie, może jutro albo pojutrze spotkam się z autorem tych, tych, tych słów, on nawet tam książkę jakąś wydał. I on twierdzi o wielkich komorach gazowych, które były gdzieś pod Warszawą. Że między innymi takim, takim, takim jednym z największych centrów yy, zagłady Polaków, Żydów, no wszystkich antyhitlerowców była między innymi tutaj właśnie Twierdza Modlińska. I próbuję teraz dotrzeć do jakichś książek, do jakichś archiwów, do jakichś papierów i powiem wam, są problemy. Nieszczęściem są wirtualne muzea, gdzie wchodzicie, są białe ściany, jest jakieś audio, wideo i w sumie wchodzicie do czegoś, co nie wiem, może do tego, tego, tego pokolenia X to pasuje, ale dla mnie to nie przemawia. Do mnie to nie mówi, że jeżeli ja widzę jakieś migające obrazki, jakieś głosy wydobywające się jak ze studni i to się nazywa muzeum. Pokolenie Z, nie X, bo ja jestem X, wiem. <laughs> Także w każdym bądź razie, wracając jeszcze do tu, do tego miejsca. Zwróćcie uwagę, za tydzień, czy nie wiem, około dwa tygodnie zostało do, do świąt wielkiej, do wielkanocnych. I znowuż przyjdzie moment, że to, co się wydarzy, wydarzyło się w tym tygodniu, za chwileczkę pójdzie dalej, za chwilę tego nie będzie. Za chwilę pojadę w inne miejsce, zaraz nagram film jeszcze gdzieś tam w innym miejscu i nie wiem, historia zostanie gdzieś tam sobie w tyle, ja pójdę do przodu, temat zostanie rzucony. I teraz tylko od was zależy, jak wy wyciągniecie sobie yy, z tego filmu, no, znaczy z tego filmu, no z tego filmu. Zachęcam was do obejrzenia innego filmu, właśnie tytuł Labirynt Kłamstw.
Labirynt kłamstw.
Ostatnio wam poleciłem taki film o polowaniu na zebry i to wywołało no, duże zgorszenie, wręcz wrogość wobec mnie. Dlaczego? Bo ci ludzie, którzy brali w tym udział, jeszcze żyją. Ich wnuczkowie żyją. I oni nie ukrywali przez wiele lat, że dziadek właśnie polował na zebrę, czy ojciec. I jeszcze raz wam polecam, żebyście zainteresowali, zainteresowali się niemieckim polowaniem na zebry. Żeby nie żyć jakimś tam tematem, który jest wyrwany gdzieś z kontekstu, gdzieś tam, nie wiem, wyciągnięty spod podłogi, spod dywanu, yy, rozdmuchać temat na aż do czerwoności, tak jak teraz znowuż to jest też przerażające, że jest rozdmuchiwany temat złota na Soboniu.
Ja powiedziałem w ostatnim filmie, że winę za to, co stało się na Soboniu, ponoszą ludzie, którzy promują, że na Soboniu jest skarb, że jest złoto, że w kompleksie Riese schowane jest złoto. Ludzie, którzy już naciągnęli cały świat na złoty pociąg, znowu się uaktywnili. Ludzie, którzy mówią o bursztynowej komnacie, <clears throat> ludzie, którzy mówią o tonach złota, które zostało tam zdeponowane i schowane. To doprowadzi do tego, że za chwileczkę naprawdę cały teren będzie przeorany nie tylko koparką, ale ktoś przyjedzie z dynamitem, ktoś przyjedzie z innymi materiałami pirotechnicznymi, żeby do tego złota się dobrać.